Hej, witajcie. No to co? Czas na kolejny comiesięczny film z Overwatcha. <laughs> Tak jak mówiłem, jeśli coś się będzie dziać w grze, to nagram o tym film, ale nie ukrywajmy, ogólnie jest bida. Dzisiejszy film sądzę, że będzie ciekawy, choć nie spodziewajmy się wodotrysków. I tak po prawdzie, to mam w planach nagranie jakiejś pogadanki. Jest kilka tematów do omówienia na temat Overwatcha i sytuacji w Blizzardzie, ale cholercia, teraz w życiu skupiam się na zupełnie innych rzeczach i no tak szczerze to po prostu nie mam czasu. Ale okej, sam początek filmu, a ja już mocno odbiegłem od tematu. Rzecz w tym, że do gry zawitała nowa karta eksperymentów. Tym razem to nie są zmiany, które wejdą na stałe do gry, ale jest to start nowego projektu Blizzarda wraz ze streamerami. Otóż od teraz co jakiś czas będą pojawiać się karty eksperymentów, gdzie to content creatorzy będą wymyślać zmiany w balansie, a Blizzard je wprowadzi na jakiś czas. I powiem wam tak, pierwsza edycja tego wydarzenia ma rozmach. Dosłownie każdy bohater otrzymał wiele zmian. Nie licząc eksperymentów z Prima Aprilis, gdzie Blizzard dla zabawy dodał talenty z Overwatch 2. Ilość modyfikacji jest imponująca, ale wiadomo, nie wejdzie to na stałe. Oraz to nie są eksperymenty na serio, tylko w zamyśle miały być ciut zwariowane. Niemniej jednak chcę wrzucić o tym film z jednego powodu. Nie ukrywajmy, Overwatch już po prostu się znudziło. Tak to jest z grami komputerowymi. Czekamy na kontynuację i nie ma co na siłę tu siedzieć. Uważam, że w obecnej sytuacji najlepiej po prostu grać w inne gry, tak jak niektórzy to robią nawet od kilkunastu lat. Trochę w jedną grę, trochę w drugą i w spokoju czekać na kolejne części. A ten film wrzucam, bo uważam, że nowa karta eksperymentów to dosyć dobry moment, by właśnie na chwilę sobie wrócić do Overwatcha. Jest sporo do przetrawienia, wielu bohaterów otrzymuje totalnie inne mechaniki, dzięki którym powstaną zupełnie nowe taktyki. Na polu walki serio dzieją się niespodziewane rzeczy i jest to rzeczywiście powiew świeżości, taki tymczasowy. Za jakiś czas te eksperymenty znikną, ale są w przyszłości zaplanowane następne propozycje streamerów. No dobra, tyle tytułem długiego wstępu. Czas chyba zaprezentować te zmiany, prawda? Ale już zaznaczam, nie omówię wszystkich modyfikacji. Rzecz w tym, że jednak większość z nich to bardzo proste zmiany, typu cooldown dłuższy o 2 sekundy, czas trwania dłuższy o 4 sekundy, obrażenia mniejsze o 10. Takie nic nieznaczące modyfikacje, które nie zmieniają gry w znaczący sposób. Zatrzymam się przy tych, które rzeczywiście są ciekawe, sprawiają, że gameplay bohatera jest inny, otwierają furtkę do nowych możliwości, które w nowy sposób zaskoczą wrogów. Zacznijmy od tanków. D.Va. Szybki atak wręcz D.Vy, gdy jest poza mechem, zadaje 100 obrażeń zamiast 30.
A czas trwania boosterów jest wydłużony dwukrotnie. Orisa. Bohaterka posiada 1 punkt życia i 399 pancerza. A, i nosi teraz świąteczną czapeczkę. Reinhardt. Ogniste uderzenie posiada dwa ładunki, a pociski poruszają się dwukrotnie szybciej. Natomiast po użyciu zdruzgotania przeciwnicy, którzy znajdują się dosłownie w miejscu uderzenia młotem, otrzymują 400 obrażeń. Wieprzu, gdy bohater używa ulta i spojrzymy w dół, zaczynamy się unosić dzięki odrzutowi. Sigma. Zabierana jest bariera, ale chwyt kinetyczny ma cooldown krótszy o 4 sekundy i w trakcie chwytu porusza się dwa razy szybciej. Winston. Użycie plecaka odrzutowego powoduje zadanie 100 obrażeń przeciwnikom będącym blisko miejsca wyskoku, a użycie ulta daje Winstonowi nie 1000 życia, a 1500. Burzyciel. Umiejętność pazur może być przyczepiona do powierzchni maksymalnie przez 3,5 sekundy, ale będąc w trybie kulowrotka jesteśmy znacznie zwrotniejsi, skaczemy znacznie wyżej i co najważniejsze, minimalna wysokość do użycia kafara jest zmniejszana, zatem można hardo wylądować na wrogach bez potrzeby pazura czy dojścia na jakiś high ground i cooldown też jest zmniejszany o 2 sekundy. No to teraz postacie z ataku. Ash, obrzyn ma dwa ładunki. Doomfist. Gdy używamy ulta i wybierzemy miejsce, lądujemy dwukrotnie szybciej. Hanzo. Każda strzała burzowa rykoszetuje od powierzchni do 5 razy. Złomiarz. Pasywka Totalna Masakra po śmierci generuje dwa razy więcej granatów i obejmują większy obszar. Pharah. Używanie przycisku kucania będąc w powietrzu powoduje szybsze opadanie. Sombra. Zhakowani wrogowie otrzymują 20% więcej obrażeń ze wszystkich źródeł przez 3 sekundy. Torbjorn. Bohater zadaje 120 obrażeń młotkiem w trakcie dopancerzenia. Smuga. Użycie powrotu przywraca wszystkie ładunki mignięcia. I czas na wsparcie. Ana. Eliminacja celu, który śpi, resetuje cooldown strzałki usypiającej. Użycie nano wzmocnienia, gdy Ana nie posiada wybranego celu, powoduje przyznanie nano samej Anie. Baptiste. Granaty leczące przywracają zdrowie samemu Baptistowi. Impuls regeneracyjny nie przywraca zdrowia drużynie, lecz zadaje obrażenia pobliskim przeciwnikom. A gdy Baptiste wyląduje po użyciu egzobutów, zadaje 40 obrażeń pobliskim wrogom. Brigitte. Pasywka wsparcie nie przyznaje już powolnego leczenia, lecz skraca cooldown pakietów regeneracyjnych o pół sekundy, a maksymalna ilość ładunków pakietów jest zwiększana z 3 do 5. Lucio. Ulta naładujemy o 30% szybciej, a po użyciu go, gdy wylądujemy na głowie wroga, zadajemy ogromne obrażenia.
Łaska. Trafienia kończące w trakcie trwania ulta wydłużają go o 3 sekundy. Moira. Gdy leczeniem zużyjemy cały zasób, wciąż możemy leczyć sojuszników, ale Moira wtedy poświęca swoje punkty życia. Gdy w trakcie zniknięcia przebiegniemy przez naszego sojusznika, usuwane są z niego wszystkie negatywne efekty. To samo się dzieje na obszarze w momencie pojawienia się. Zenyatta. Bohater może umieścić kulę rozdarcia na innych obiektach, np. na barierach czy wieżyczce Torbjorna, a ult Transcendencja dodatkowo przyznaje wszystkim pobliskim wrogom kulę rozdarcia. Okej, to tak jakby wszystko, ale jak wspominałem, wybrałem tylko najciekawsze zmiany. Jest ich znacznie, znacznie więcej, chyba nawet połowy nie przedstawiłem. Ale wiecie, nie będę mówić na filmie, że nie wiem, Reinhardt ma 25 życia więcej. To jest tyle co nic i film byłby nudny, gdybym męczył każdą pojedynczą liczbę. Dlatego zachęcam Was do samodzielnego przeczytania wszystkich zmian, link do nich znajduje się w komentarzach. Moim zamiarem było po prostu w jak najkrótszy sposób pokazanie potencjału nowych eksperymentów. I na zakończenie jeszcze jedna informacja. Blizzard rusza również z turniejem. Gracze mogą zgłaszać swoje drużyny. Oczywiście mecze będzie się rozgrywało na zasadach z karty eksperymentów. No dobrze, to wszystko na dzisiaj. Kiedy będzie kolejny film z Overwatcha? Nie mam bladego pojęcia, ale na pewno kiedyś będzie. No to trzymajcie się, cześć.